Witam.
Karol Nawrocki apeluje o zaprzestanie brudnej kampanii, chce rzeczowych rozmów o Polsce i o tym, jak rozwiązywać problemy Polaków.
Tak jest, a jest wiele problemów do rozwiązania. Szanowni Państwo, problem w tym, że sztabowcy Platformy Obywatelskiej zamiast programem zajmują się głównie Karolem Nawrockim, a mówiąc wprost, atakami na kandydata obywatelskiego.
Kandydat na prezydenta wspierany przez Prawo i Sprawiedliwość na ataki odpowiada krótko. Apeluje, by zachować odrobinę powagi.
O anonimowym raporcie na temat rzekomych znajomości dr Karol Nawrocki mówi, że to połączenie prawd, półprawd i zupełnych kłamstw.
Sztabowcy Platformy najwyraźniej nie mają pomysłu, jak zatrzymać rozpędzonego Karola Nawrockiego. Rafał Trzaskowski wyraźnie nie dotrzymuje tempa głównemu rywalowi i stąd te nerwowe i dość chaotyczne ataki na kandydata obywatelskiego.
Dokładnie tak, a my mówimy o obliczach, o barwach tej prekampanii, kandydatach i ich aktywnościach.
Naszym pierwszym gościem jest Zbigniew Ziobro, były minister sprawiedliwości.
Tak.
Dobry wieczór, panie ministrze.
Dobry wieczór Państwu, dobry wieczór Pani redaktor, dobry wieczór Panu redaktorowi.
I panie ministrze, już na samym wstępie chcielibyśmy zapytać, jak się pan czuje, czy pokonał pan, czy wygrał pan walkę z tym ciężkim nowotworem?
I Państwu, tak. Bardzo dziękuję. Przede wszystkim korzystając z okazji, że jestem u Państwa w studio, chciałbym podziękować tym wszystkim, którzy do mnie wysyłali słowa wsparcia i kierowali też modlitwy, bo modlitwy to rzecz niezwykle ważna, kiedy jest faktycznie rozpoznanie tak ciężkiego nowotworu. Bo jak mi mówili lekarze, to głowa jest to połowa sukcesu. O tak dokładnie zacytuję. I rzeczywiście te modlitwy towarzyszyły mi też w czasie zmagania z tą chorobą. Ufam, że tak. Ufam, że choroba została pokonana. Jeszcze czekam na wyniki badania PET. To jest takie bardzo zaawansowane badanie, które ma sprawdzić, czy gdzieś nie ma przerzutów. Natomiast wycięto mi tyle różnych części, że myślę, iż to się wszystko powiodło i w tej chwili tak naprawdę zajmuję się rehabilitacją, czyli walką z powikłaniami, czyli tymi rezultatami, które niestety tak rozległa operacja dla organizmu niesie.
Panie ministrze, sam pan powiedział, że głowa jest ważna. My obserwowaliśmy falę bezpardonowych ataków na pana. Nie dawano panu chorować.
To prawda, nie zaprzeczam. Nawet te ataki, fala nasilająca się w pierwszym okresie spowodowały, że musiałem ujawnić charakter choroby, co było ciężkim doświadczeniem, zwłaszcza dla moich dzieci. No ale taka jest też dzisiaj polska polityka, niezwykle brutalna, zwłaszcza w wykonaniu tych, którzy rządzą.
A nie powinna taka...
I potem też, no, tu nie ma, nie bierze się rannych, krótko mówiąc. Tutaj chodzi o to, aby kogoś dobić do końca. No ale myślę, że na słabego nie trafili, tak, bo nie chcę sobie komplementu już prawić. Bo przede wszystkim dziękuję Panu Bogu za to, że tutaj jestem i wspaniałym lekarzom, ale raczej ducha mi nie brakowało do walki.
No, słyszeliśmy to podczas dzisiejszych obrad Komisji Regulaminowej. Tam się wiele działo. Jak to wyglądało z pana perspektywy?
No, może zacznę od finału, bo był dla mnie o tyle zaskakujący, że pan przewodniczący Platformy Obywatelskiej wbrew regulaminowi nie dopuścił mnie do głosu, do ostatniego słowa, co jest zawsze prawem osoby, do której toczy się tego rodzaju postępowanie i chyba w historii polskiego Sejmu pierwszy raz to się zdarzyło, że nie mogłem odpowiedzieć na pytania, które były do mnie skierowane. Dlaczego? No, mogę się nad tym zastanawiać. Potem pan przewodniczący już po zamknięciu spotkania, po wyproszeniu mnie wyszedł na korytarz, kiedy już udzielałem wywiadu z dziennikarzami i rozmawiałem i sugerował, że mogę z powrotem wrócić, no ale trochę powagi musimy zachować. No nie może godzić się na tego rodzaju traktowanie. To myślę, że pokazuje to oblicze butne, aroganckie tego rządu, tego środowiska. Myślę, że oni, czyli posłowie, w tym wypadku pan przewodniczący, chcą się dostosować do standardu, jaki wyznacza Donald Tusk w swojej arogancji, zwłaszcza w arogancji traktowania polskiego państwa, bo to jest najbardziej bolesne dla mnie, jako dla prawnika i byłego ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego.
I pan, panie ministrze, zapowiedział, że pan się stawi na przesłuchanie komisji pod warunkiem, że rząd Donalda Tuska zacznie przestrzegać prawa. Co konkretnie ma pan na myśli? Co musi się wydarzyć, żeby pan stanął przed komisją, stawił się przed komisją?
Stawiłem się dzisiaj na komisji, dlatego że ta komisja działa legalnie, zgodnie z regulaminem. Może sposób, tryb postępowania przewodniczącego może budzić wątpliwości, ale komisja jest legalna. Natomiast nie można tego powiedzieć o Komisji do Spraw Pegasusa, dlatego że 10 września zapadł wyrok Polskiego Trybunału Konstytucyjnego, który tak naprawdę faktycznie unicestwił tą komisję, stwierdzając rażące naruszenie prawa konstytucyjnego, polskiej konstytucji w trybie powoływania tej komisji oraz jeżeli chodzi o zakres jej działania. Jako prawnik powiedziałem dzisiaj, że jestem gotów stawić się nawet jutro, nawet dziś wieczorem, późną nocą na komisję do tak zwanego Pegasusa i podzielić się swoją wiedzą, pod warunkiem, że Sejm uchwali zmianę, którą zaordynował Trybunał Konstytucyjny. Bo zgodnie polską konstytucją wyroki Trybunału Konstytucyjnego są ostateczne i niepodważalne. I nie mogę zgodzić się na to, że Donald Tusk wydaje drugi wyrok, w którym uchyla, w cudzysłowie wyrok oczywiście, dyrektywę polityczną, decyzję polityczną uchyla w sposób bezprawny, kryminalny można powiedzieć, wyrok Trybunału Konstytucyjnego, bo on mu się nie podoba. Ja mam w tym przestępstwie Donalda Tuska uczestniczyć. No nie ma na to mojej zgody, mimo że bardzo byłbym zainteresowany, chciałbym stawić się przed Komisją do Spraw Pegasusa, bo mam akurat przed tą komisją powiedzenie wiele dobrego na temat działania rządu Zjednoczonej Prawicy też i swojej jakiejś tej roli i małej cegiełki, jaką dołożyłem do bezpieczeństwa Polaków.
My do tematu komisji oczywiście będziemy jeszcze w tej rozmowie wracać, ale chciałam pana zapytać, czy jako minister sprawiedliwości wyobrażał sobie w ogóle pan taką sytuację, jaka nastąpiła w minionym roku, że w taki, a nie inny sposób zostanie przejęta prokuratura?
No, oczywiście nie wyobrażałem sobie tego, dlatego że do tej pory przez te przeszło 30 lat Polski po uzyskaniu niepodległości po 1989 roku nic takiego się nie zdarzyło. Jak mówił kiedyś Jan Rokita, mając jeszcze większy, dłuższy staż i doświadczenie w polityce, chyba w felietonie w sieci, że do tej pory niektóre rządy polityczne sami naginali prawo, gdzieś tam po tej bandzie się poruszali, ale nigdy nie było tej przekroczenia tej granicy, prawda? A Tusk przekroczył Rubikon. On w sposób ostentacyjny naprzód przejął telewizję publiczną i w ogóle media publiczne, PAP, prawda?
Wyłączył sygnał.
Wyłączył sygnał, no jak w stanie wojennym. Tak. Uchwałą zmienił ustawę, co jest oczywiście niemożliwe, nie mógł zmienić uchwałą ustawy, czyli robił z pełną premedytacją, łamał prawo, a potem popełnił kolejny czyn, już jak konsekwencja chyba tego pierwszego, bo prokuratura wszczęła pod nadzorem prokuratora Barskiego intensywne śledztwo. Już zarzuty usłyszała notariusz, to już była kwestia czasu, kiedy prokuratorzy zapukają do Sienkiewicza i do Tuska. No i postanowili rozprawić się z tym zagrożeniem poprzez nielegalne przejęcie prokuratury, czyli kryminalne, podkreślam. Bo to nie jest, że złamali tylko prawo, oni dopuścili się czynu kryminalnego.
Jakie będzie to miało konsekwencje dla państwa polskiego, dla polskiego prawa, dla wymiaru sprawiedliwości? To, co się stało?
Ogromne może mieć konsekwencje, przede wszystkim też dla zwykłych obywateli, dla Polaków. Dlaczego? Dlatego, że to nie jest tylko kwestia już łamania takich podstawowych standardów w zakresie działania prawa i stanowienia prawa demokratycznego, przejmowania instytucji, bo Tusk miał prawo przejąć prokuraturę, ale musiał to zrobić w trybie demokratycznym, zmienić ustawę.
No tak samo jak media publiczne zostały przejęte bez nowej ustawy.
Tak jest, tak jest, tak jest. I tego mu nikt nie zabrania. Natomiast on to zrobił, poszedł na skróty, bo miał w tym interes polityczny, czym spowodował daleko idące konsekwencje. Po pierwsze dlatego, że mamy dzisiaj tak naprawdę nielegalnych ludzi, którzy zajmują stanowisko prokuratora krajowego, bo prokuratorem krajowym jest Dariusz Barski. Oni podpisują decyzje o podsłuchach, inwigilacji, o przedłużeniu śledztw. To dotyczy tysięcy już spraw.
To jest gigantyczny chaos w prokuraturze, szczególnie w prokuraturze krajowej.
To nieuchronnie spowoduje,
I na dobrą sprawę nie wiadomo, jak ten problem rozwiązać w przyszłości, no bo rzeczywiście będzie spory problem. Rozpoczęte postępowania, nie wiadomo, czy kontynuować, w którym miejscu postawić tamę. Panie ministrze, chciałbym na moment jeszcze wrócić do komisji, tej nielegalnej komisji do spraw Pegasusa. Wczoraj został na nią doprowadzony były szef ABW, profesor Pogonowski. Jakie pana zdaniem mogą być konsekwencje tego doprowadzenia, siłowego doprowadzenia przed komisję?
mam tu przed sobą, przygotowałem się wyrok Trybunału Konstytucyjnego, o którym tutaj mówimy. Ten wyrok w sposób jednoznaczny wskazuje, że to doprowadzenie było nielegalne, było poza uzasadnieniem wynikającym z stosowania tak daleko idących, dolegliwych środków władzy przez państwo, przemocy, przymusu wobec obywatela w ogóle, nie tylko wobec profesora i byłego szefa Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. W mojej ocenie mamy do czynienia z popełnieniem przestępstwa kryminalnego, pozbawienia bezprawnego, pozbawienia wolności. I to będą konsekwencje. My nie możemy też przejść do porządku dziennego nad decyzjami sądów, ponieważ sądy wróciły do mrocznych czasów PRL-u, mimo że tutaj się kłania brak rozliczeń. I tak łatwo dało się wciągnąć w kampanię polityczną, no bo co zrobił sąd? Sąd zastosował tak naprawdę wykładnię pana Tuska, czy polecenie pana Tuska, a nie wybranego i podpisem prezydenta zaprzysiężonego sędziego czy sędziów Trybunału Konstytucyjnego. Ja się zgadzam. Platforma Obywatelska w ramach demokratycznego obrotu prawnego, w tym Donald Tusk, mają prawo psioczyć, nie zgadzać się z Trybunałem Konstytucyjnym, z orzeczeniami, mieć inne zdanie, mieć jak najgorsze zdanie, nawet wyrazić opinię. Ja też nie zgadzałem się z orzeczeniami Rzeplińskiego, Safjana, krytykowałem ich, ale szanowałem w tym sensie, bo szanowałem polskie państwo, że się dostosowywałem, kiedy zapadł wyrok na przykład w sprawie komisji bankowej.
I konstytucji.
Ja się nie zgadzałem z tym wyrokiem. Chodziło o komisję, która uderzała w interesy Balcerowicza, jego środowiska. Źle to oceniałem, ale zapadł wyrok Trybunału Konstytucyjnego. I w związku z tym myśmy się do tego dostosowali. A oni, jak im się nie podoba, to wtedy wyrok do kosza. Ale jak jest po ich myśli, to wyrok jest okej. Tak samo z Sądem Najwyższym. Sąd Najwyższy podjął uchwałę, że prokuratorem krajowym jest Dariusz Barski, to wtedy w tej sprawie oni nie byli sędziami i wyrok jest nieważny. Ale ci sami sędziowie, możecie to państwo prześledzić, wydają na przestrzeni ostatnich kilku lat dziesiątki wyroków. I również ostatnio. I wszystkie te wyroki są przez tą władzę szanowane, uznawane jako wyroki, egzekwowane. Więc co? Więc to jest dowolność wybierania sobie wyroków. Jest wyrok po myśli, to jest dobry i oni są sędziami, nie po myśli, to oni są sędziami. Przecież to jest czysta dyktatura.
Panie ministrze, to o czym my tutaj rozmawiamy, o tej fali opresji, którą Polacy obserwują od roku. Jak pan to ocenia, czemu to służy? Bo my co rusz mamy albo wejścia po polityków o 6 rano, albo doprowadzenia tego typu jak wczoraj pana profesora Pogonowskiego. Pan jako minister też coś o tym wie, bo naruszono pana mir domowy, później był pan minister Romanowski. Jaki ma sygnał płynąć do Polaków z tego festiwalu?
Ja jeszcze tutaj dodam, że w przypadku pana ministra Romanowskiego to było tak, że pan minister Romanowski sam zjawił się w prokuraturze, tylko prokuratura wtedy nie miała czasu, zrobiono pokazówkę w poniedziałek, bo wyprowadzono go z domu.
Dodaj. Ale zawsze taka pokazówka jest po coś, prawda?
To prawda. Myślę, że to jest pytanie, na które kiedyś prokuratura już niezależna i praworządna będzie starała się znaleźć ostatecznie odpowiedź, stawiając zarzuty tym ludziom. Ale ja widzę takie dwa cele polityczne, już jako polityk w tej chwili odpowiadam. Pierwsze to jest de facto anarchizacja państwa polskiego, co może być przydatne z punktu widzenia oczekiwań Niemiec i Brukseli, żeby tworzyć jedno państwo. No, państwo polskie sobie nie radzi, będzie coraz większa anarchizacja, no to tym bardziej trzeba zbudować jedno państwo paneuropejskie. Po co w takim razie aparat państwa polskiego w różnych obszarach, które sobie najwyraźniej radzi, skoro jest taka sytuacja bałaganu i chaosu. No, a druga rzecz to są igrzyska, które mają odwrócić uwagę naszych rodaków od narastających problemów gospodarczych, bo ten rząd sobie po prostu nie radzi z gospodarką. Fatalne wyniki spółek, brak CPK, brak inwestycji, coraz gorsze prognozy w różnych obszarach.
A może to... Tak.
Oni po prostu nie radzą poważnie sobie szczerze na to, co się działo, jeżeli chodzi o powodzian. Te zapowiedzi i rozjazd z realną pomocą. Oni sobie nie radzą w żadnym obszarze. I w związku z tym potrzebują odwracać uwagę od tych problemów, które sprawia im rządzenie i stąd igrzyska.
To jeszcze tak na sam koniec chcielibyśmy dopytać pana ministra, czy pan ma takie wewnętrzne poczucie, przekonanie, że to łamanie praworządności, prawa zostanie w przyszłości rozliczone?
Mam silne przeczucie. Mam nawet przekonanie, że tak się stanie. To jest niezwykła krótkowzroczność nie tylko Tuska, ale bo on może liczy na azyl w Berlinie, ale przede wszystkim tych jego wszystkich przybocznych, którzy myślą, że im to ujdzie płazem, nie ujdzie. Bo muszę państwu powiedzieć, że to, co się stało, to było przekroczenie już wszelkich czerwonych linii, to było przekroczenie Rubikonu. Oni mogą oczywiście poważnie myśleć nad tym, żeby nie oddać w ogóle władzy w procesie demokratycznym, ale oddadzą tą władzę. Nie są w stanie opanować też i emocji, i oczekiwań, i werdyktu demokratycznego Polaków, choć wiele manipulacji zła jeszcze po drodze wyrządzą. I jestem przekonany, że my musimy to rozliczyć, bo to jest nasz obowiązek. To byłaby nie tylko zbrodnia, to byłaby totalna głupota, gdybyśmy tego nie rozliczyli. A najbardziej muszę państwu powiedzieć, że uwieram i na koniec powiem to, co stało się z tymi dwoma paniami, urzędniczkami Ministerstwa Sprawiedliwości. Bo sposób ich potraktowania, czyli zmuszanie, by rozbierały się do naga przy mężczyznach, no to jest coś, co się nie mieści, nie chcę tu używać mocnych słów, no, w głowie, no, jakiś elementarna przyzwoitość. Za komuny myślę, że warto zrobić wywiady, tak podrzucam państwu pomysł z internowanymi działaczkami Solidarności, czy one były tak traktowane, bo w fazie schyłkowej komuny już wtedy przestrzegano tych zasad. A teraz za Tuska coś takiego zrobiono, by gnębić te dziewczyny, by je zmusić do tego, aby rozbierały się do naga, aby wykonywały czynności fizjologiczne pod okiem mężczyzn. No to jest hańba. To było celowo robione, żeby te kobiety upokorzyć, złamać i zmusić do określonych zeznań, które były po myśli, by im podłożyć coś, co miałyby powiedzieć po myśli ekipy Tuska. To jest zbrodnia i tego im nie wybaczymy. Nie, to nie będzie przedawnienia za takie zachowania, będzie rozliczenie.
To oczywiście bulwersowało wielu Polaków, to co oglądaliśmy. Natomiast, panie ministrze, kandydat Karol Nawrocki, czy ma szansę odwrócić taki marazm w społeczeństwie, żeby społeczeństwo zrozumiało, co to znaczy domknięcie systemu?
Widzę, że pan doktor Nawrocki jest bardzo aktywny. Ma w sobie wiele energii, wiele pasji, kocha Polskę. I to jest wielka nadzieja. Jestem przekonany, że pokazuje autentyzm tego, co chce zrobić. Jest, myślę, człowiekiem prostolinijnym, szczerym i jest też dobrym mówcą. Ja miałem okazję współpracować z panem Nawrockim, jako szefem IPN-u. Razem robiliśmy konferencję dotyczącą na przykład księdza Blachnickiego, później konferencję na temat odpowiedzialności Niemców za zbrodnie czy braku odpowiedzialności de facto Niemców za zbrodnie na Polakach, sędziów, chodziło o sędziów. Miał świetne wystąpienia, także trzymam za niego kciuki, będę go wspierał całym sercem.
Bardzo dziękujemy, panie ministrze. Minister Zbigniew Ziobro był naszym gościem, gościem programu Polska Wybiera. Życzymy przede wszystkim dużo, dużo zdrowia.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Szanowni Państwo, my oczywiście zostawiamy Państwa z barwami kampanii. Rafał Trzaskowski vel Karol Nawrocki. Ten bój dopiero się rozpoczyna.